Chcę wam zaprezentować takiego garbusa. Patrzcie się. Taki do roboty oczywiście to jest garbus. Silnika nie ma w środku. Tu tak wygląda, a obok ogórek. Ogórek też wam pokażę. Taki garbus. Widać, że to stało gdzieś długo. Środek. Fotele jakieś kubełkowe, nieoryginalne ktoś wstawił. Tapicerka pogięta. No taki sobie ogórek. Nie ogórek, tylko garbus. A teraz wam pokażę ogórka. Przykryty jest plandeką, nie będę go odsłaniał, ale zobaczycie środek. Popatrzcie się, jak stał długo. Taka naturalna rdza. Tu jest, popatrzcie się. Widać, stało długo. Wiadomo, że jest zgnity, ale chcę wam środek pokazać. O, dziury w podłodze. Wszystko można wymienić, reparaturki. I środek kamper. Dobra, idę tędy. O, a ciemno jest. Nic nie będzie widać, ale tak naprawdę to jest Westfalia. O, tu jest jakiś schowek. A nie dam rady otworzyć. Co tu mamy bok? Bok też rdza tu, tu rdza i tam rdza. No taki też do roboty. Taki Volkswagen. Dobra.